Tym razem mieliśmy sytuację z bażantem. Na szczęście bardzo nam pomógł Tractive i jego dźwięk. Spacerujemy sobie na takich terenach, gdzie jest dużo wyższych traw i właściwie nikogo nie powinniśmy spotkać na tym naszym dzisiejszym spacerze, ale Oliwkę straciłam z oczu na parę sekund, włączyłam dźwięk, okazało się, że czaiła się na bażanta i tutaj on wystrzelił w powietrze, ona za nim pobiegła.
Oliwka! Oliwka! Oliwka!
Na szczęście przywołanie zadziałało. Pokażę Wam to jeszcze raz, bo nagrałam ekran. Straciłam ją z oczu, włączyłam dźwięk, on tutaj się mieli, mieli i nagle go słychać. I ten dźwięk sprawił, że po pierwsze bażant uciekł, zapewne nie zdawał sobie sprawy z tego, że ktoś się na niego czai, a ten dźwięk go ostrzegł. No i Oliwka wybiegła. I teraz po tym, jak chwilę instynktownie zanim pobiegła do mnie wróciła, ona do mnie wróciła po to, żebym ja wyłączyła ten dźwięk. Ja go wyłączam z poziomu aplikacji, ale łapię ją za szelki i niby coś tam majstruję przy urządzeniu, wyłączam dźwięk i ona jest zadowolona, że jej pomogłam. Czyli ten dźwięk jest czymś, na co ona uważa, że ja mam tylko wpływ i muszę go fizycznie wyłączyć. Ona lubi się oddalać, obserwować. Moje pudelki są zawsze blisko mnie. Natomiast wtedy, kiedy potrzebuję zwrócić jej uwagę, e, mogę włączyć dźwięk i rzeczywiście to tak dla mnie działa, jakby ona czuła, że musi do mnie przyjść, bo ja go muszę wyłączyć.
Oliwka!